Dobry, witam Was serdecznie z Czarnej Góry. Dzisiaj, słuchajcie, pogoda jest po prostu piękna. Dzisiaj pogoda jest piękna, ciepło, nareszcie. Co oczywiście nie jest sprzyjające przy chodzeniu. Niestety, słońce jest, no gryzie strasznie. <laughs> Strasznie gryzie i wtedy, słuchajcie, no niezbyt przyjemnie się chodzi, trzeba używać czapki na głowę, osłaniać oczywiście niektóre części ciała, żeby na przynajmniej szyję, żeby tam nie stały się rzeczy przykre. Wygląda to dzisiaj tak, zobaczcie. Zobaczcie sobie. Świetnie, co nie? Po prostu pięknie. Dawno takiej pogody nad Tatrami nie widziałem. Ale oczywiście z południowego zachodu nadchodzi załamanie pogody. Dzisiaj to będzie załamanie tylko bodajże chyba w środę. No zobaczymy, jak będzie, bo to jeszcze nie wiadomo. Ja w każdym razie dzisiaj muszę odpocząć, nie dam rady. Pojeździłbym sobie rowerem chętnie, ale właśnie nie chcę tu auto zostawiać. I pojechałem sobie na Czarną Górę chętnie. Raczej powiedział, pojechał. Raczej poszedł na piechotę z rowerem, a później zjechał już rowerem z góry. No bo tu jest pieruński podjazd i później na Czarną Górę też jest dość stromy podjazd. Plan był dzisiaj taki, żeby pojechać na Trzy Korony, ale z racji tej, że słuchajcie, dzisiaj jest pogoda, jutro będzie już troszkę deszczowo. No właśnie, nie wiem, czy jest sens jechać. Także słuchajcie, to jest ten. To jest inna. To jest ten, słuchajcie, to jest jeszcze do zaobserwowania, bo powiem wam tak, generalnie nie chce mi się jeździć. Ale no niestety, już tak. Mam szarą wodę napełnioną. <clears throat> No nie wyleję tego tutaj, no nie ma takiej opcji. Zwłaszcza, że tu jest jeszcze do tego rzeka, więc takich rzeczy się nie robi. Przykro mi za wczoraj, niestety. Sorry. Nie doszedłem na ten Jagnięcy. Jak dzisiaj patrzę na to z perspektywy, to wiecie co, żałuję tego strasznie, niestety. Zwłaszcza, że byłem naprawdę blisko. Ale no niestety do takiej eskapady to trzeba, słuchajcie, się przygotować. Trzeba się naprawdę przygotować mentalnie też i fizycznie. I powiem wam tak, nie chciałbym tego szlaku powtarzać, ale jest to swego rodzaju wyzwanie. Wyzwanie, które sobie rzuciłem jakiś czas temu, bo tak, nie wiem, czy wczoraj mówiłem na filmie, tak, dograłem na końcu, że słuchajcie, z Białej Wody, z tego parkingu Biała Woda, Kieżmarska Biała Woda, chyba tak to się nazywa ten parking.
Tam, gdzie się znajduje. Też jest 5 km, tylko że tam jest szlak o wiele prostszy. Nie trzeba drałować góra, dół, góra, dół, tylko tam się po prostu idzie po takim, no nie powiem jak nadmorskie oko, tylko słuchajcie, jest tam sporo do przejścia. Nie wiem, jak ten szlak tam wygląda, ale z tego, co się sugerowałem, co idzie do schroniska, to jest tak dosyć, dosyć przyjemnie iść. Natomiast ten szlak, który ja szedłem, to jest wyczerpujący. Ale to już mówiłem na wczorajszym filmie. Wczoraj zginął polski taternik, stąd ten helikopter latał. Czekajcie, ja nie wiem, jak tam było z tym, bo jego ciało zabrali <clears throat> i przewieźli, nie wiem, czy do Jaworzyny, czy do Strednicy, tak mówili chyba, że do Strednicy chyba ciało. Ja widziałem artykuł, bo kolega mi przysłał ten artykuł. Wczoraj właśnie zginął polski taternik. Nie znam nazwiska niestety. No przykra sytuacja bardzo. Nawet taką dobrą pogodę zdarzają się wypadki. Tylko że jest dzisiaj okazja, dzień taki swobodny, to zrobiłem sobie pranie, słuchajcie. No. Zrobiłem sobie pranie, parę koszulek uprałem, bo to wszystko było przepocone. Gdzie spodnie i spodenki. Bo ja jeszcze oczywiście się szykuję na chodzenie, to nie jest tak, że ja, wiecie, odpuściłem. Bo może jeszcze się uda jutro, może, ale to jest takie już naciągane to jutro. Bo jutro może być gorąco. Czy gorąco w tym sensie, że może dużo deszczu padać. Ale ja i tak się szykuję, więc sobie uprałem parę rzeczy. Słuchajcie, koszulki to ja mam, ale ja nie lubię obcisłych rzeczy, więc... A trochę przytyłem w pasie, to kurde... Stąd niestety muszę sobie takie koszulki kupować nieco luźniejsze. Bo jest tak, z takim bebzunem chodzenie na wierzchu to tak trochę nie bardzo. Pralka by się przydała, bo teraz mam możliwość, taka pralka. Są takie malutkie praleczki wirnikowe. Niekiedy, słuchajcie, one kosztują tam 300 zł chyba. Różne ceny są, wiadomo, różne ceny i oczywiście są z wirówkami, te wirówki to się nie nadają w ogóle. Ale ja na tak długo nie wyjeżdżam, więc osobiście taka pralka mi w tej chwili jest niepotrzebna. No, ale zawsze można kupić tam, wstawić do luku bagażowego. Wolę sobie postać. Wtedy jeździłem, bo musiałem, teraz nie muszę. Stąd taki materiał dosyć okrojony jest z takich dni, bo ja wam nie będę pokazywał tego, jak sobie odpoczywam. Słuchajcie, piękno natury, rzeka, szum, cisza, żadnej dyskoteki, żadnych samochodów. Jest po prostu fajnie. Można naprawdę, słuchajcie, wypocząć od tego całego zgiełku. Ja mam naprawdę, naprawdę w pracy dość mam tego hałasu, tego pośpiechu ciągłego. Mnie się nie spieszy i generalnie stąd filmy są takie, że ja nic nie muszę. Słuchajcie, ja nic nie muszę.
Nie ma żadnego łażenia, zwiedzania, jeżdżenia i tak dalej. Bo nie tylko to nie chodzi o koszty, ale też chodzi o to, że nie mam ochoty na to wcale. A robię to, na co mam ochotę. Jest, mam urlop. We wrześniu będzie wyjazd. <sighs> Kurczę, nie wiem, to ja mam 18 września urlop do końca miesiąca, więc też będzie wyjazd. Może tam będzie więcej chodzenia. Zobaczymy, bo zobaczymy, jaka pogoda będzie, słuchajcie, bo we wrzesień to zeszły rok widzieliście, co było, była tragedia. Mokro było, zimno. No właśnie, i też może tak być, że będzie mi prądu tutaj brakować we wrześniu i trzeba będzie sobie robić tego prądu, nie? <laughs> Jeżdżąc samochodem, żeby się doładowało to wszystko. W tej chwili ja oczywiście akumulator jest naładowany już, o, zobaczcie. 0,8 ampera ładuję tylko. To jest takie podtrzymanie w tej chwili, bo akumulator jest naładowany. No wiadomo, dużo tego prądu nie zużyję tutaj. Tylko w momencie, kiedy coś tam ładuję, no to ten prąd sobie podskakuje, no i kurczę, no i co? Bo jest solar niewykorzystany w tym momencie, no bo już nie będzie magazynować. Mam co prawda drugi akumulator, ale też jest naładowany. Szanowni widzowie, po dłuższej przerwie się włączyłem, bo nadchodzi długo oczekiwana burza. A będzie się działo dzisiaj znowu. Będzie z całą pewnością się dziać. A to nadchodzi nam ochłodzenie i to poważne. No i te deszcze takie, co zapowiadali. Mało tego, to jeszcze tu we wsi się coś pali. Coś się paliło podobno, nie wiem. O, nie, nie, to nie to. Ja tylko widziałem z drona, jak poleciałem, widziałem, że przyjechała straż i w sumie tam się nic nie działo, tutaj na wprost. No i co, no ja się będę z wami dzisiaj żegnał. Dzień przeminął bardzo obficie. Właśnie, jutro mi się szykował na pójście na gdzieś Tatry. O ile będzie jakaśkolwiek pogoda. A może być, a jutro może być. Znaczy może być z lekkimi opadami. To się jeszcze jutro zobaczy. Także co, jakby coś się działo, jakbym, nie wiem, samochód fruwał, no to się włączę. A tak to dobrej nocy, że wam życzę i kolorowych snów. Cześć!